Witam serdecznie na kanale Bushcraftowy Szlak. A szlak, to jak sama nazwa wskazuje, nie tylko stacjonarne biwaki, ale droga, która czasami zabiera nas w jakieś krótsze lub dłuższe wędrówki czy też wyprawy. Ja dzisiaj pragnę z Was zabrać do Piernikarki, dzikiej, opuszczanej wioski w lesie. Tak dzikiej, jak czasy, które pamięta. Zapraszam. I tak idąc sobie po środku lasu, po pewnej dłuższej chwili docieramy na miejsce, a ten odcinek będzie nie tyle bushcraftowym odcinkiem, ile urbexowym. Więc jeśli lubisz stare, opuszczone miejsca, to ten odcinek jest właśnie dla Ciebie. A my już spróbujemy wejść na pierwszą chatkę, gdzie czas już dawno się zatrzymał, a może jeszcze jakieś zakamarki skrywają jakieś dawne tajemnice, czy też życie, a być może ktoś tu gdzieś pomieszkuje, koczuje.
Piękny ogród, piękne świerki, no i stara opuszczona chata. Kawałek ziemi, ogrodu i pośród dzikich paproci jest nawet jakieś miejsce na ognisko. Pewnie nawet dałoby się usiąść na jakichś starych belkach. A my już, opuszczając to urokliwe miejsce, udamy się do chatki po przeciwnej stronie. Tu jeszcze wisi kłódka, więc raczej dostępu do tego budynku do środka nie ma. No chyba że ktoś bardzo uparty chciałby się tu jakoś włamywać, ale może lepiej nie. Może to jeszcze należy do kogoś, tego też nie wiemy. Wioska nigdy nie miała dostępu do prądu, do wody, do sieci telefonicznej, do internetu. Wiąże się z nią też ciekawa historia pewnego pustelnika, który tu mieszkał, ale o tym opowiem troszkę później, przynajmniej po części. Szukam przejścia tutaj, bo wiem, że takowe kiedyś było, że tędy dało się tu wejść. No ale jeśli się nie da, to na razie nie będę wchodził. Być może już się tu coś podziało, a być może tu się dałoby wejść. Stare stodoły.
Stare podkłady kolejowe. Drabinka. No i ta cisza. Jakoś nieszczególnie chce mi się tu wchodzić, ale no nic tu ciekawego nie ma. Przynajmniej tutaj. Weekendami jeszcze w niektórych domkach są domki letniskowe, do których przyjeżdżają właściciele. Ale tak poza tym, to jak możemy zauważyć, jedna wielka pustka i cisza. I idąc już dalej, jeśli ktoś się zna na grzybach, tu jeden, tu jeden i drugi. No i tu też taka gromadka. Co to za grzybki? Być może. Czyżby to były młode, młodziutkie koźlaczki? No, pod spodem, jak to się mówi, hymenofor, czyli gąbka, a nie blaszka.
Więc bardzo możliwe, że, że tak. No nic, ja dzisiaj nie przyszedłem tu na grzyby. Niech sobie rosną, być może kiedyś ktoś sobie je natrafi. Jeszcze jeden. A może to nie wcale koźlaczki, tylko jakieś inne. I być może ja się nie znam, więc nie będę zrywał, bo podejrzanie za dużo ich tu w jednym miejscu występuje, jak dla mnie. Idziemy dalej. I tą dróżką cały czas prosto. Za chwilę sobie dotrzemy do następnego miejsca. Tu jeszcze ten sam budynek z tej strony. Może ktoś rozpoznaje miejsce. Może jeszcze ktoś zna kogoś żyjącego. Choć nie wydaje mi się. To widzimy się przy następnym obiekcie już za momencik. I tak y, nigdy w tej wiosce nie było wodociągów, kanalizacji. Wodę czerpano z takich właśnie studni. Tu jeszcze mamy piękny przykład. Mm, wiaderka na łańcuchu, opuszczana dźwignia. Wśród pięknej, prawdziwej zieleni. Um, I do niektórych takich domków jeszcze na weekendy zjeżdżają właściciele. Nawet nie wiem, czy kiedyś tu kogoś nie widziałem. A my już powoli zbliżamy się do trochę historycznego miejsca. W tysiąc dziewięćset trzecim roku, jak podają różne źródła na łamach Gazety Wyborczej, możemy przeczytać artykuł, znaleźć go po prostu w Google, Teren prywatny, wstęp wzbroniony. No właśnie, tam też tabliczka teren prywatny, wstęp wzbroniony. Tabliczek jest raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Ostatnio ich nie było. No i niestety, przykro mi bardzo, już nie będę mógł wam nagrać wnętrza tego domu. Zostało zabite dechami. A jeszcze parę lat temu byłem tutaj, byłem w środku, no i żałuję, że, że nie mogę już wam tego nagrać. Poszukam w starych archiwach moich nagrań. Jeśli znajdę i będę mógł wykorzystać, to umieszczę to w filmie, bo być może jeszcze takie nagranie mam gdzieś. Tu mieszkał właśnie pan Włodzimierz Kiwior, pustelnik z Piernikarki, który przeczytał pewną książkę, no i zaczął swoją przygodę z leczniczymi masażami, masażami chyba shih tzu, jeśli dobrze to wymawiam, <clears throat> jeśli źle, to proszę wybaczcie mi to. Mieszkał tu zupełnie sam, już na swojej górniczej emeryturze. No i koledzy przychodzili, jak sam mówi, robili go w konia, udawali, że chorują. On ich tam <laughs> próbował leczyć, masować, ale po pewnym czasie zaczęła do niego przyjeżdżać pewna pani Teresa z Jaworzna. No i po dosyć długim okresie, ale jednak idąc do lekarza, okazało się, że została w jakiś sposób uzdrowiona. Źródła nie podają w jaki, czy to był efekt placebo, czy rzeczywiście uzdrawiająca moc dłoni pana Włodzimierza. Jak czytamy na, na łamach Gazety Wyborczej, pan Włodzimierz był dosyć odważnym człowiekiem. Kiedyś podobno podjechały tu dwa samochody jakichś drabów, jakichś zbirów, którzy pili, którzy zachowywali się bardzo głośno. No i jak możemy przeczytać w tym artykule, pan Włodzimierz mówi: jak coś, niczego się nie boję, mam maczetę, łeb utnę i tyle. No i podobno wyskoczył, pokrzyczał i uciekli. No, pamiętajmy, że to było ze dwadzieścia, a może i więcej lat temu. <clears throat> Czasy się też zmieniają i zmieniły.
Tutaj też swego czasu, o, jest okno otwarte. Widziałem y, państwa, którzy sobie siedzą, są otwarte. Mm, prawdaż, y, jeszcze rzeczy, a tu ktoś nawet siedzi i odpoczywa sobie. Nie będziemy jakoś bezczelnie nagrywać. Także jeszcze jacyś mieszkańcy czasami, tak jak mogliśmy to zobaczyć na załączonym obrazku, jeszcze sobie przyjeżdżają starsi państwo. Z boku stał samochód, którego już też nie chciałem nagrywać. Ale jeszcze na koniec chcę Wam pokazać taką piękną polanę. Jest to również teren prywatny, gdzie przy odrobinie szczęścia możemy spotkać panie, które przyjeżdżają tu z końmi, z pobliskiej stadniny koni. Ja sobie pozwolę tu jednak wejść i coś wam ponagrywać. Nic się od tej pory, kiedy byłem tu parę lat temu, nie zmieniło, ale muszę zobaczyć, czy to nie jest kania. Czy to nie jest kania? Taka wielka, piękna kania, którą zabiorę do domu i zjem. Drodzy, to jest kania. Jeśli ktoś chciałby wiedzieć, jak wygląda kania, jest taka wielka jak ręka. Można ją pomylić bardzo z czubajką gwieździstą, kanią czubajką gwieździstą. Tam jest następna przy drzewie. I ma takie centki tu, w środku jest pusta i ruchomy ten właśnie tutaj yy, trzonik. W środku powinna być pusta. Jeśli znajdziecie takiego grzyba, zbierajcie od razu. Życzę Wam smacznego. Ten okaz jest przewspaniały. Tam jest jeszcze jeden. Tu jest jeszcze jeden malutki. Te, te dwa malutkie zostawiam. Nie będę ich brał. Wiem, że ludzie zbierają takie. Niech sobie rosną, słuchajcie. Na pewno, na pewno. A ja już za chwileczkę podejdę do Was tam i pokażę Wam, co tam jest. Tu niestety też już zrobiona czystka. Jeszcze parę lat temu były tu ławy, stoły, które, przy których można było. Są worki na śmieci chyba, albo nie wiem.
przy których można było zwyczajnie usiąść i zjeść. Ciekawy kufer. Nie będziemy zaglądać, co tam jest. Na pewno żadnych skarbów nie ma, a nie daj Boże znaleźlibyśmy coś nieciekawego i po co. No. Także tam jeszcze były wychodki, ale już nie chce mi się do wychodka zaglądać, bo cóż w tym ciekawego? Chyba nic. No, powiem wam, drodzy, moja kania jest bardzo ładna. Piękny okaz, bardzo zdrowy, świeży, ładniutki. Także trzeba będzie się za niedługo zacząć wybierać na grzyby.
Drodzy, i to już chyba wszystko, co mogę Wam dzisiaj pokazać w Piernikarce. Na koniec zagadka. Gdzie na mapie Polski leży owa Piernikarka? W dzikich Bieszczadach? Na Mazurach? Gdzieś w górach? Otóż tak urokliwe miejsce udało mi się znaleźć na obrzeżach miasta Sosnowiec. Jeśli mieszkasz w pobliżu okolic Sosnowca, a być może jesteś nawet osobą niezmotoryzowaną, to mam dla Ciebie dobrą wiadomość. Można tutaj dojechać w bardzo prosty sposób. Wsiąść w centrum miasta Sosnowca, pod urzędem miasta, w autobus sześćset dwadzieścia dwa, kierunek Maczki Kościuszki i jechać, aż dojedziemy do przystanku Stare Maczki Pętla. Żółtym szlakiem po dosłownie paru minutach będziemy w tym magicznym, urokliwym miejscu. Na koniec tylko dodam, że tak jak w bushcrafcie istnieje najświętsza zasada leave no trace, czyli zatrzyj ślady, nie zostawiaj żadnych śladów. Tak podczas wypraw urbexowych jedną z najważniejszych myśli będzie nie zabieraj i nie ruszaj niczego oprócz wspomnień i zdjęć. I tego Wam, drodzy, życzę. Jeśli podobają Ci się treści, które tworzę i chciałbyś w jakiś sposób wspomóc moją twórczość, to bardzo Cię proszę, zostaw łapkę w górę, subskrybuj mój kanał.
Naciśnij dzwoneczek, żeby mieć powiadomienia o następnych filmach i jeśli możesz, podziel się moim filmem albo jakimś innym filmem z mojego kanału w swoich mediach społecznościowych ze swoimi przyjaciółmi czy znajomymi. W ten sposób na pewno zachęcisz mnie i pomożesz mi do dalszego tworzenia nowych treści. Dziękuję Wam bardzo, jeśli dotarłeś do końca. Mam nadzieję, że do zobaczenia w następnym odcinku. Pozdrawiam całą bushcraftową brać. Cześć! Ach, te muchy.